Mobilna rekreacja muzyczna, wykorzystanie profilaktyki i terapii muzycznej w pracy pedagoga. To temat szkolenia zorganizowanego przez Miejski Ośrodek Doradztwa Metodycznego oraz Stowarzyszenie na Rzecz Wszechstronnego Rozwoju Człowieka ABIRE. Celem spotkania była m.in. nauka świadomych form odreagowania i odpoczynku przy muzyce oraz wykorzystania muzyki w pracy pedagoga. Szkolenie prowadził dr Maciej Kierył, wykładowca muzykoterapii klinicznej w Akademii Muzycznej w Łodzi.
Muzykoterapia jest to szczególna forma psychoterapii. Celem muzykoterapii jest uzupełnienie prawidłowo prowadzonego leczenia podstawowego, farmakologicznego, operacyjnego, rehabilitacji czy działań pedagogiki specjalnej. Jest wiele form muzykoterapii, ale najbardziej skuteczna jest muzykoterapia aktywna.
Mobilna rekreacja muzyczna, którą poznawano na szkoleniu, to uporządkowany zbiór ćwiczeń ruchowych, rytmicznych, perkusyjnych i oddechowych oraz działań relaksacyjnych stymulowanych różnorodną muzyką. Ćwiczenia te nawiązują do rytmów biologicznych człowieka i jego codziennych zachowań.
Celem tych działań przede wszystkim jest nawiązanie kontaktu z pacjentem, ułatwienie odreagowania jego napięć, zintegrowanie go, poszerzenie jego wrażliwości kulturowej, działań związanych z ekologią, czyli jakby ukłonem w stronę lasu, w stronę rzeki, że tam te dźwięki natury są bardzo istotne dla naszego zdrowia. Inne cele to jest korekta nieprawidłowych zachowań i wdrażanie zachowań prozdrowotnych. Również uczymy przy pomocy tej techniki różnych form relaksu.
Skłoniło mnie do przyjścia na zajęcia możliwość uzyskania kolejnych kwalifikacji, dlatego że prowadząc różne zajęcia trzeba być otwartym na nowe pomysły, nie zamykać się w ramach jednej techniki i udoskonalać warsztat pracy. To jest chyba podstawą nauczyciela.
Zainteresowała mnie metoda mobilnej rekreacji muzycznej, a teraz w pracy wykorzystuję jej elementy i stwierdziłam, że to jest fajna okazja, żeby sobie utrwalić, przypomnieć, spotkać się z powrotem z panem doktorem, odświeżyć swoją wiedzę i jakby z takim nowym zapałem wrócić do pracy z dziećmi.
Ale muzyka to nie tylko terapia, to także zabawa, szczególnie dla dzieci. Efektem takiej refleksji jest płyta Kurki, Pieski i Kaczuszki, rytmizujące zabawy dla dzieci, przygotowana przez Przemysława Kierzela i Macieja Kieryła. Znajdujące się na niej ćwiczenia wykorzystywane są od wielu miesięcy w rytmice i zabawie z dziećmi.
Płyta zawiera naturalne odgłosy zwierząt wplecione w rytm muzyki w taki sposób, że sprawia wrażenie, iż zwierzęta śpiewają. Śpiewają, wydają różne odgłosy w rytm muzyki. Służy to przybliżaniu kontaktu z naturą, uczeniu dzieci odgłosów zwierząt, zarówno domowych, jak i zwierząt z najbliższego otoczenia, szacunku do przyrody.